W maju tego roku odbędzie się finał 68. konkursu piosenki Eurowizji. Jako że zeszłoroczne zmagania wygrała Loreen, konkurs ten, tak samo jak w 2013 roku, odbędzie się w Malmö. Zanim jednak poznamy zwycięzcę tego konkursu, trzeba wybrać naszego polskiego reprezentanta, a propozycji jest oj, bardzo, bardzo dużo. Cześć, Ama za mikrofonem. Dziś przedstawię Wam najlepszych kandydatów według mnie. Pamiętajcie, że jest to moja subiektywna lista. Jeżeli chodzi o główny majowy konkurs piosenki Eurowizji, to wiemy już, że swój udział potwierdziło 37 krajów, w tym Polska. Po 31 latach do rywalizacji wraca Luksemburg. Przejdźmy już do polskich preselekcji. Propozycji, które zostały nadesłane do TVP, jest ponad setka. Piosenki, które zostały zgłoszone jako potencjalne kandydatury do reprezentowania naszego kraju w szwedzkim konkursie, są różne. I ta różnorodność jest tu cudowna, bo każdy znajdzie coś dla siebie i każdy może znaleźć swojego faworyta. Od mocnego rockowego uderzenia, przez klubowe bangery, aż po rapowane, czy to zwrotki, czy całe kawałki. Po przesłuchaniu na YouTube kilkudziesięciu z nich mogę przyznać, że wytworzyłam sobie takie top 3, które moim zdaniem nadają się na szwedzki konkurs. Serpents. W 2006 roku Eurowizję wygrał zespół Lordi, który stworzył podobny kawałek i zawojował cały konkurs odbywający się w Grecji. Polska propozycja jest równie mocna i moim zdaniem mogłaby zrobić furorę. Justyna Steczkowska. Motywy słowiańskie są bardzo modne, co widać po ilości propozycji zgłoszonych do polskich preselekcji. Kawałek jest świetny, a sama wokalistka ma kapitalne umiejętności wokalne. Krystian Embradora. Ta kompozycja jest po prostu świetna i podbiła moje serduszko. Fajnie mi się tego słuchało i myślę, że zostanę z tym kawałkiem na dłużej. Chciałabym wyróżnić jeszcze trzy piosenki, które po przesłuchaniu wpadły mi w ucho. Z pewnością będzie to Bryska z kawałkiem Obca, Nita, Thunder oraz Mr. Narcissus Warrior. Powiem szczerze, że jestem zaskoczona poziomem niektórych zgłoszeń. Słuchało się ich naprawdę dobrze. A w kolorku amaretto ma swoje szczególne miejsce w moim serduszku. A wy słuchaliście eurowizyjnych propozycji? Co o nich sądzicie? Macie swoich faworytów? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie być na bieżąco z różnymi treściami na moim kanale, to dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa!